W pierwszej sekundzie tego filmu wydajemy 3200 robuxów, a to nie koniec, bo dzisiaj będziemy wraz z Węgorzem, witam, dzień dobry, witam.
Siema, witam wszystkich.
Będziemy robić potężny opening wszystkiego, tak w sumie. Na czym to będzie polegać? Generalnie widzowie, jak widzieliście, zakupiliśmy sobie wcześniej jajka, zakupiliśmy też koła fortuny, no oraz mamy bardzo dużo kluczy do właśnie kryształowej skrzyni. Zobaczymy, z czego dostaniemy dużo fajnych rzeczy i zobaczymy, czy uda się nam wreszcie zapolować na tego huge peta, na którego już bardzo chciałem zapolować dawno temu. I przy okazji, stary, robimy taki układ.
Dawaj.
Widzowie, każdy jeden like, jeden komentarz, który napiszecie, możecie napisać swój nick, bo możecie otrzymać coś całkowicie za darmo, jak chociażby ta osoba. I każda subskrypcja na moim kanale oraz na kanale Węgorz Roblox to jeden Robux, jaki wydamy sobie w następnym openingu.
Tak jest.
Dlatego widzowie, dowalajcie konkretnie. Ostatnio podliczyłem, wyszło łącznie 4000 Robuxów za wszystko. Dlatego widzowie, dzisiaj jeszcze sobie tak, o, tutaj lekutko dobijamy i stary, będziemy za 4000 łącznie Robuxów, albo może i więcej, może widzowie podbijemy jeszcze trochę później. Wszystko otwierać. Dlatego sub, like, komentarz i widzowie, tutaj w karcie na górze macie kanał Węgorza, a mojego suba macie tam na dole.
Nick w komentarzu.
Dobra, słuchaj, zacznijmy może delikatnie. Zacznijmy od koła fortuny. Tutaj mamy Goldena, stary.
No właśnie, ja nigdy nie miałem tutaj goldena. Jak już mi się trafiał, to zwykły mi się trafiał, ale golden nigdy. W ogóle mam na to sposób jeden. Tylko bardzo czasochłonny.
No, jaki masz sposób? No.
Żeby ciągle mieć tutaj Titanica, trzeba Huge Peta, trzeba zmieniać serwery.
Serio?
Tak, jak wchodzisz na inny serwer, to być może on ci się załaduje, ale może też się nie załadować.
Znaczy powiem ci tak szczerze, nie? Że ja już po prostu tyle tego otwierałem, że mi minęło z jakieś 30 huge petów, nie? Tak szczerze, więc dlatego widzowie sprawdzamy, czy ponownie będziemy smutni, czy tym razem może uda się nam ogromnego kotka huge peta dropnąć z czapeczką, z tym, ze śmigiełkiem.
Okej, dobra.
Ja strasznie bym chciał tego nowego huge'a, bo on po prostu...
On jest taki inny, nie?
No jest inny, jest taki fajny, taki dziecięcy.
Fajny jest.
O kurde.
Kurde, lightning mi się przydał, no.
No lightning niby mam, ale no fajnie by było, ale lepszy byłby huge'ik.
Dobra, teraz. W ogóle level wbiłeś, masz już stary ósmą elitę, możesz sobie odebrać.
A rzeczywiście, możemy sobie...
Ej, często on jest u ciebie, bez kitu.
No jest często, no gra mnie bejtuje, widzowie, gra mnie strasznie Patrz, znowu był, nie?
Ja tak często nie miałem.
Ja pierdzielę, no to jest niesamowite.
No, znowu jest.
Znowu jest, no i znowu nie...
Ty.
No, yeah.
Yeah, to jest najgorszy bait, jak tak o tyle, o tyle widzowie przeskoczy.
No. Widzowie pewnie już bekę mają i piszą w komentarzu <laughs> znowu ci się nie uda, stary.
Tak. Nie, nie, wiesz co jest najlepsze? W komentarzu właśnie pisze jakiś Andrzejek, lat 12.
No.
Ty, ja miałem jeden taki ten i od razu wyleciał.
No, a i zawsze jest taka osoba, nie?
No. Z Titanicami tak jest często, nie?
Zawsze jest taka osoba.
Mnie to tak denerwuje, ja Robuxy wydaję. A wy dostaniecie jajka albo kupicie na Trading Plazie i wam leci.
No, a i to jest powalone. Ja no powiem szczerze, że rzadko dropię, co nie? Że...
Ty!
O kurde, no ale dobra, 2%, no mamy lightning, to jest mega dobrze, stary, drugi najlepszy drop, 2%.
Nie. No dobra.
No ale dobra, no mogliśmy dostać huge'a, wiadomo. Wiadomo, że...
Dlaczego ty masz tak dużo tych huge'y?
No nie wiem, stary, nie wiem, może dlatego, że widzowie tak suby zostawiają, stary, i dosłownie ten kanał to idzie jak szalony, nie?
Bardzo dobrze, widzowie, to wszystko dzięki wam.
Bo odcinki są codziennie, to wszystko dzięki wam, widzowie.
No teraz trochę gorzej, 50%.
Dobra, jak skończymy koło, widzowie, to się bierzemy za... A, zobaczycie zresztą, za co się bierzemy.
Pierdzielone diamenty, to jest moje nemezis. Zawsze mi lecą te diamenty, jak są.
No mi książki cały czas. Dla mnie książki to akurat git, bo sobie po prostu można poulepszać książeczki, jest fajnie, ale no.
Ja w ogóle nie wiem, dlaczego name tagi są tak drogie. Przecież to jest tylko zmiana niku.
No, ja też się dziwię, bo kto tego używa? Ja na przykład nie użyłem tego, znaczy użyłem raz, żeby zobaczyć, jak to działa i tyle.
Tak samo, no. Dobra, tutaj oczywiście fruitki. Nic specjalnego, ale tutaj on już jest.
Oho.
Kociak, który patrzy i przeleciał.
No i mówi tak, siemanko.
Siemanko, widzowie.
Dobra, lightning na 0,1. No i bananki dostaliśmy.
Aj. To jest masakra.
Masakra.
A zasadziłeś właśnie ziarna?
Dobra. Nie, stary, zapomniałem.
No to trzeba zacząć.
Zapomniałem ziarno zasadzić. Dobra, znowu huge'ik.
Dobra, jest. Jest.
No jest gdzieś tutaj.
Ale on zawsze leci tak, że jest u ciebie po tej prawej, nie? W tym samym miejscu.
No jakby...
Jest charm, to jest dobry charm.
No i spoko, że dobry, nie? Fajnie, cieszę się, że to dobry charm. Bardzo przydatna informacja dla mnie to.
<laughs> Nie no, co jest z tym nie tak?
Dobra, kręcę dalej.
No nie.
Kurde, no nie wchodzi. No koło fortunki, widzowie, no jest tak zrobione po prostu, że...
Że jest ciężko.
No, że jest ciężko tutaj coś ustrzelić. Mamy huge, ale no czy...
Znowu w tym samym miejscu się zatrzyma. Nie, bliżej.
<laughs> No nie, no to jest masakra. A mógłby tak tutaj się zatrzymać.
<laughs> O, dalej.
No, po drugiej stronie, dobra, okej.
No.
To mniejszy ból chociaż, jak on tak się zatrzymuje dalej.
Ej, no, bo jak on jest tak blisko, to złudna nadzieja, że było się blisko.
No, to prawda.
Nie było się, widzowie.
Dobra, uwaga.
Ostatnie dwa.
50, tak zwana. Uwaga, spin.
I, dobra, 50 i teraz może, stary, coś w końcu.
I teraz huge'ik będzie. A jednak nie ma huge'ika.
No, ale jest lightning.
No ale jest potka.
50.
No dobra, widzowie, w takim razie pora przejść, mi się wydaje, do odebrania nagrody za rangę. Ranga 8. I teraz dostajemy rzeczy. Cyk, cyk, cyk. Teraz tak, mamy tutaj oczywiście fragmenty kluczy. I myślę właśnie, żeby trochę ich otworzyć.
O nie, to masz tylko 3 góry.
No.
O, 17 dołów, a masz 18 kluczy. Dobra, o czym ja gadam?
Tutaj może tak. Tutaj, stary, sobie zrobimy jeszcze jeden kluczyk. No i stary, no i mamy 19.
Let's go.
No to co, 19 robimy, czy...
Można 19 niby, ale z drugiej strony... Ty! Lightning ci poleciał!
Co?
No!
Ale nie, no to co z tego?
Można 19, ale można też jakieś zadanie widzom rzucić.
Zadanie widzom?
No.
W jakim sensie?
No w sensie takim, że jeżeli będzie jakiś próg lajków, to wtedy nie otworzysz 19, a otworzysz na przykład 50. A ja ci pomogę z kluczami.
No, no dobra, widzowie, to dużo lajków. Powiedzmy, że każdy, widzowie, 100 lajków to jeden klucz.
O, ja w to wchodzę i ja, widzowie, pomagam z kluczami oficjalnie.
No. Dobra, mega. Uwaga, stary, robimy tak. No tutaj, jak widzicie, nic konkretnego, same niebieskie.
Niebieskie.
O!
O, coiny czwórka.
Coiny czwórka, no mam dużo.
Ale zawsze chyba sprzedać można. Tutaj coiny czwórka.
Coiny czwórka. Dobra, lecimy dalej.
Okej, banner, Happy Pets.
Fortunka, Happy Petsy.
No tak. O!
O!
No to jest dobre. Ja już to mam ogólnie.
Ja tego nie mam.
Serio?
Chyba no.
Dobra, lecimy dalej. Kluczyk.
Happy Petsy poleciały, nie?
A to rzadkie jest, serio?
No, czekaj, zaczekaj, aż to przejdzie. 5 na 5 to jest 0.
O kurde, dobra, to ja nawet nie wiedziałem, że to takie rzadkie jest.
No, no. A w ogóle patrz, na samym końcu jest ten Charm z Royality.
No.
I widziałem, widzowie, na Discordzie, że ktoś w ogóle kupił Huge'a z Royality po normalnej cenie.
No.
A to jest najdroższy item w grze aktualnie.
O kurde. O kurde.
Masakra. Co tutaj dalej?
Dobra.
No tutaj nic.
Tutaj nic. Dobra, lecimy dalej. No niebieskie tutaj, widzowie, nic konkretnego.
Ale teraz poleci.
A wy, widzowie, zanim otworzymy dalej, pamiętajcie o tym, żeby wbijać na Eat More, ze względu na to, że jest to nasza nowa gra. No i generalnie polega ona na tym, że se jecie, że zbieracie żarcie, jesteście coraz grubsi. Węgorz grał ostatnio i mówi, że fajne.
Tak, przysięgam wam, widzowie, że mega szybko mi poszło. Odcinek wlatuje za moment i kurde, kurde, im więcej jem, tym jestem silniejszy.
Jest git. Jest git.
Jest git.
Normalnie, widzowie. Tymczasem, widzowie, tutaj macie listę kodów, które możecie sobie wpisać. Macie free, macie release, macie Węgorz 08, macie Yoshi. Możecie sobie wpisać na start. Pamiętajcie, że 1000 lajków pod trybem, zostawcie też favorite i followa. To, widzowie, jeden huge pet dla ludzi, którzy lajkują. A lajkuje mało osób, dlatego wbijcie, widzowie, link znajduje się w opisie, serio warto. I przy okazji pamiętajcie, że do 20 grudnia osoba, która będzie w top tabeli, to dostaje po prostu 10 tysięcy robuxów. Dlatego wbijajcie, widzowie, klepcie się i zgarnijcie pieniążki za darmo. Tymczasem otwieramy sobie dalej. Uwaga, no, kolejna czwóreczka znowu.
Koniec, czwóreczka. Ile one są warte w ogóle? Masz jakąś ten?
No nie mam pojęcia. Uwaga. Dobra, no to co, stary? Słuchaj, w takim razie jedno jajko wróżba tak zwana.
Wróżba odcinka.
Wróżba jajeczko.
Jakby pierwsze ci urosło.
No, nie najgorzej, ale też
Bywało lepiej po prostu czasami.
no bywało lepiej. Dobra, idziemy na naszego spota, który jest fartownym spotem. No i słuchaj, stary, po 3.
Już 3?
O kurde, o kurde, ej, idealnie na jaja.
Ja pierniczę.
Jak już myślałem, nie? Jak ja już myślałem, że tutaj normalnie ja pierniczę, nie?
Kurde. 2 dni aktualizacja.
Za 2 dni aktualizacja.
To trzeba już jakiegoś huge'a sobie wydropić nowego na aktualizację.
Też mi się tak wydaje. Dobra, no to huge. Ej, patrz, to jest to jajko!
Ty!
To jest dokładnie to jajko. O.
Teksturka inna na... Bez kitu, ej, a podejdź do niego, czy nie zrobili jakiegoś tego, wiesz, easter egga.
Easter egga? Tutaj.
No, że w tym jajku na przykład może być... Jak ci poleciało!
A nie, bo tutaj jest po prostu ogień. Oj! O, o.
Oj, czyli już blisko było.
Kurde faja, no. No powiem tak, widzowie, no nie jest wybitnie, ale nie jest też źle. No kurde.
Ty, no czemu ci tam lata to?
No nie wiem, ale no tutaj może drop będzie jakiś dobry. No i nie jest, widzowie, drop dobry. Kurde faja, no.
Ajajaj, może krainę trzeba zmienić, stary.
Myślisz, no tutaj...
Może, no pamiętasz? Kiedyś w Heaven leciało najwięcej Titaników.
No dobra, stary, ale tutaj jest nasz taki spot, kurde, który jest fartowny.
No w sumie prawda.
No tutaj nam powypadało, widzowie, tyle rzeczy, że to jest masakra normalnie.
Prawda. No w sumie mi pierwszy huge pet w grze, jak wbiłem pierwszy raz, też poleciał gdzieś tu na starcie.
Dobra, odbierzmy sobie to, widzowie.
I co? Ja myślę, że stary...
No dobra, ufajmy.
Dobra, ostatnie trzy jaja.
Huge pet. O, w końcu nie poleciało.
O, na znaku, na znaku, na znaku.
Ty! No nie, Celestial Dragon.
No nie. Ja pierdzielę. No ludziom by już 15 huge petów dropnęło, nie? Z tego.
No. W ogóle zauważycie te jajka? W ogóle widzowie, te jajka lecą na jakiś najwyższy punkt w każdym miejscu.
No też mi się tak wydaje.
On nie może spaść normalnie.
No też mi się tak wydaje. Dobra, ostatnie widzowie.
Ostatnie. Czy szczęśliwe?
3, 2, 1.
Prosimy! No.
Proszę. Kurde.
A już mi się oczy zaświeciły.
No już było, już było, już było. No więc widzowie, no cóż mogę powiedzieć. Koło fortuny dzisiaj nie okazało się być fartowne. Jajka nie okazały się być fartowne. Tak szczerze, najlepiej wyszło nam otwieranie skrzynek, więc no niestety widzowie, ale no tutaj, że tak powiem, wszystkie formy dropienia zawiodły, poza tą, którą najciężej się w sumie robi.
Fortuna dzisiaj nie sprzyjała, widzowie.
No to prawda, dlatego widzowie, ale słuchajcie, ale wy możecie nam sprzyjać, stawiając subskrypcję tu, tu i oglądając te filmy.
Ale...
Pa, pa!
Pa.